Chodzi o to, żeby te potrzeby zaspokajać w sposób cechujący się wysoką jakością. W, zaspokajanie potrzeb ma być efektywne. W związku z tym szkole aplikuje się program decentralizacji, program pewnego rodzaju rozproszenia odpowiedzialności za efekty nauczania, które w, tradycyjnej, w tradycji edukacyjnej Polski spoczywało na instytucjach państwowych. Więc ten model, ten model, gdzie szkoła jest rozpatrywana przede wszystkim z punktu widzenia pełnionej przez niej funkcji gospodarczej i przede wszystkim z punktu widzenia systemu zarządzania, który w, te, w szkole jest aplikowany, to tylko jeden ze sposobów myślenia o polskiej oświacie. Ja chciałbym wyartykułować inny sposób myślenia, taki, który, do którego sam jestem przekonany i który, jak myślę, jest w gruncie rzeczy czymś, co my dziedziczymy z polskiej tradycji edukacyjnej właściwie od czasów Komisji Edukacji Narodowej. To znaczy w tym drugim modelu szkolnictwo nie jest częścią sektora usług, tylko szkolnictwo jest częścią dziedzictwa narodowego, duchowego i materialnego. I do tego dziedzictwa należą zarówno programy nauczania, podręczniki, kanon wiedzy historycznej, humanistycznej i pewnego rodzaju tradycja związana ze szkołą, jak i materialna baza szkolnictwa, to znaczy także budynki szkolne. I jeśli to jest część dziedzictwa, to szkolnictwo jest częścią kultury i zasadniczym układem odniesienia dla polityki oświatowej musi być relacja szkoła i państwo. Państwo ma obowiązki wobec szkoły, ale i szkoła ma pewne obowiązki wobec państwa. Szkoła wobec państwa ma takie, takie zadanie, że ma, wychowa- że, że ma wychować dobrych obywateli, ma przygotować dobrych obywateli, wychować dobrych Polaków. E, takich, których polskość jest uformowana moralnie i których polskość jest pogłębiona intelektualnie. I szkoła polska powinna to robić w oparciu o e, program i odpowiedni system egzaminowania. I jak to jest dzisiaj z programem nauczania? Mamy dokument zwany podstawą programową, który dekretuje nam różne czynniki kształtujące rzeczywistość szkolną. Między innymi dekretuje tak zwane profilowanie szkolnictwa ogólnego. Oznacza to, że blok nauczania ogólnego wspólnego dla wszystkich uczniów kończy się po pierwszej klasie dzisiejszego liceum, czyli w momencie, kiedy uczeń ma lat piętnaście szesnaście.
Tylko do tego wieku w obecnej koncepcji podstawy programowej istnieje obowiązkowe nauczanie historii Polski, obowiązkowe nauczanie tych elementów wiedzy historycznej, społecznej, obywatelskiej, które są ważne z punktu widzenia formowania obywatela i funkcjonowania systemu politycznego. Potem są już tylko zajęcia do wyboru. Potem uczeń już nie musi się stykać z problematyką Konstytucji trzeciego maja, rozbiorów, powstań narodowych. Jeśli będzie tym się interesował, to otrzyma zajęcia fakultatywne na ten temat. No, ale jeśli będzie się interesował historią mody albo hi- historią sportu, to będzie uczył się historii sportu. A więc jeśli patrzymy z tego punktu widzenia, to widzimy niebezpieczeństwo infantylizacji świadomości obywatelskiej, infantylizacji obrazu kultury narodowej w tej, tym, tej podstawie programowej, która jest nam obecnie zaproponowana. I jeszcze jeden element, który tytułem przykładu pokazuje, jak modeluje się właśnie ten system w stronę, w stronę takiego rozproszenia odpowiedzialności, rozproszenia świadomości, tożsamości młodzieży. Tym elementem jest system egzaminów. Egzaminy maturalne, testy kompetencyjne, które są techniką egzaminowania na etapie gimnazjalnym czy na etapie sześcioletniej szkoły podstawowej. Testy kompetencyjne, egzaminy testowe mają to do siebie, że orientują się na międzynarodowe badania edukacyjne, które są badaniami sprawdzającymi tak, tak zwaną operatywność myślenia, a nie znajomość konkretnych treści programowych. Pod kątem tego typu sprawdzianów kształtuje się praktyka pracy nauczycieli. Nauczyciele uczą pod egzamin, nauczyciele uczą pod test. A ponieważ testy nie sprawdzają wiedzy, tylko umiejętność czytania ze zrozumieniem, nauczyciele przestają mówić młodzieży, kim był Jan Kochanowski, przestają przerabiać, jak się to dawniej mówiło, lektury. Uczeń nie musi nic wiedzieć o Mickiewiczu, nie musi przeczytać trylogii, czy chociażby tego Gombrowicza, o które były takie spory. Wystarczą mu fragmenty, wystarczy mu lista lektur, która jest taką mgławicą różnych, różnych antologią róż, różnych tradycji narodowych, epok, poziomów kultury od wysokiej do popularnej. Więc zamiast przez egzaminy i przez podstawę programową Mamy do czynienia z takim właśnie rozproszeniem tożsamości młodzieży, która zamiast koncentrować się wokół centrum, jakim jest kultura narodowa, odbija pewien, pewien model kultury, który można by nazwać modelem wielokulturowym, czy takim modelem właśnie postmodernistycznego supermarketu. I to jest, proszę Państwa, powód, dla którego, dla którego tak wielkie kłopoty mają nauczyciele akademiccy na pierwszych latach studiów, bo tego rodzaju edukacja nie przygotowuje ani przyszłych studentów, ani nie kształtuje tej tożsamości narodowej, świadomości obywatelskiej, której od szkoły, tej kształtowania od szkoły wymaga Polska.
Profesor Jerzy Żyżyński.
Witam Państwa. Moi znakomici przedmówcy zwrócili uwagę na dwie ważne kwestie, do których chciałbym krótko nawiązać. Profesor Legutko powiedział o wadze wychowania, z którego właściwie współczesna szkoła nasza zrezygnowała. Pan profesor powiedział z kolei, że szkolnictwo to część naszego dziedzictwa narodowego, kształtowania kultury. My w ekonomii, ja jestem ekonomistą, w ekonomii mówimy o kształtowaniu kapitału ludzkiego, czyli tego najwa- najwa- najbardziej najważniejszego zasobu, dzięki któremu rozwija się gospodarka narodowa, cały kraj. I tu trzeba powiedzieć, że rzeczywiście zabrakło nam niestety w okresie tej całej transformacji, już zarania transformacji, zabrakło jakiejś koncepcji, strategii wychowania, kształtowania człowieka do tych nowych warunków, które powstały po odejściu od ustroju komunistycznego, o którego wadach wszyscy wiemy. Ja chciałbym przypomnieć Państwu, że kiedy Niemcy przegrały wojnę, to w Republice Federalnej Niemiec postanowiono podjąć program strategii kształcenia Niemców po to, żeby wykorzenić z nich skłonności do nazizmu, które, który, który ukształtował w jakiś sposób Niemca i uznano, że trzeba poprzez kształcenie, poprzez wychowanie stworzyć, właściwie ukształtować nowego człowieka niemieckiego. Pytanie, czy u nas istniała jakaś strategia, która by pozwoliła ukształtować młodzież stosownie do tych nowych warunków, w której, w której przyszło jej się rozwijać, funkcjonować i tak dalej. To wygląda na to, że zabrakło, bo zabrakło koncepcji wychowania do tych nowych warunków i zabrakło świadomości tego, że nie można się odrywać od własnych korzeni, bo jak pan słusznie profesor stwierdził, szkolnictwo to jest nasze dziedzictwo narodowe. Trzeba to dziedzictwo narodowe kształtować, dlatego że człowiek tak naprawdę, jak ma świadomość korzeni, z których wyrasta i się czuje utożsamiony z tymi korzeniami, tak to wtedy wyrasta na wartościowszy człowiek. Wszyscy zapewne Państwo Macie takie, nie wiem czy wszyscy, ale większość ma takie odczucie, że ci dawni Polacy ukształtowani przez szkoły okresu sprzed drugiej wojny światowej to są najwartościowsi z Polaków, prawda? Często bywa takie, takie odczucie, bo ta przedwojenna szkoła kształtowała innego człowieka, prawda? Później w okresie powojennym ja jeszcze się uczyłem w pierwszych latach po wojnie, no bo czterdziesty dziewiąty rok się urodziłem, czyli jeszcze pięćdziesiąte, sześćdziesiąte lata, uczyli mnie starzy nauczyciele. Ja pamiętam ważne wartości, które oni mi przekazywali. Pytanie, czy teraz tak się dzieje? Oczywiście w znacznej części się dzieje. Mamy i wartościowych nauczycieli, mamy wartościową młodzież, ale mamy jednocześnie problemy, że ta młodzież też w tej warstwie wychowawczej jest niestety, można powiedzieć, duży odsetek braków, tak to się mówi.